Spójrzmy na kolejne zadanie. Mamy tutaj daną funkcję o takim wzorze dla x należącego do zbioru liczb rzeczywistych. Prosta o równaniu x równa się 1 jest osią symetrii paraboli, będącej jej wykresem. Zbiorem wartości funkcji jest przedział od minus 9 do plus nieskończoności. Mamy wyznaczyć współczynniki b i c. Czyli tak, na początek przepiszmy sobie wzór naszej funkcji, czyli f od x równa się x kwadrat plus bx plus c. I zobaczmy, czy z tego możemy cokolwiek wywnioskować. No widzimy, że tutaj możemy odczytać, ile jest równe a. A jest równe 1, bo to będzie ta liczba, która znajduje się przy x w drugiej potędze. To jest nasza pierwsza informacja. Czytajmy dalej. Wiemy jeszcze, że prosta o równaniu x równa się 1 jest osią symetrii paraboli, będącej jej wykresem. Czyli tak, my sobie przypominamy, że wzór na oś symetrii paraboli to x równa się p, gdzie p to będzie pierwsza współrzędna wierzchołka naszej funkcji, w wykresie naszej funkcji, czyli mamy x równa się 1, czyli już wiemy, że p, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, jest równa 1. Znaczy, jeżeli mamy podaną współrzędną wierzchołka, to już możemy kombinować, że przyda nam się postać kanoniczna funkcji, bo zauważcie, że w postaci kanonicznej pojawia się P oraz Q, czyli pojawiają się współrzędne naszego wierzchołka. Dlatego od razu tą postać sobie zapisałam. Co dalej wiemy? Wiemy, że zbiorem wartości funkcji jest przedział od minus 9 do plus nieskończoności. Czyli teraz spójrzcie, my wiemy, że a jest równe 1, czyli ponieważ a jest większe od zera, to oznacza, że ramiona paraboli będą skierowane do góry, czyli plus minus, tak wygląda nasz wykres. Zatem zbiór wartości, czyli ten przedział, który tutaj mamy, mówi nam o tym, że tutaj na y mamy minus dziewiątkę i lecimy do plus nieskończoności. To będzie nasz przedział. A ta minus dziewiątka to nic innego jak q, czyli druga współrzędna wierzchołka. No bo oczywiście w przypadku, gdy ramiona są skierowane do góry naszej paraboli, no to zbiór wartości ma wzór taki, że to będzie przedział od minus 9 do plus nieskończoności, czyli od q do plus nieskończoności. Gdyby, przypominam, ramiona były skierowane do dołu, to wtedy wzór by wyglądał troszkę inaczej, to byłby przedział od minus nieskończoności do q. Ale tutaj na ten temat mówiłam więcej, gdy robiliśmy ćwiczenia ze zbiorów wartości funkcji kwadratowej. Czyli tak, my wiemy, że q jest równe minus 9, czyli to oznacza, że do wzoru naszej funkcji co możemy podstawić? No możemy w miejsce a podstawić jedynkę, W miejsce p możemy podstawić jedynkę, a w miejsce q możemy podstawić minus 9. No to teraz podstawmy i zobaczmy, czego nam jeszcze tutaj będzie brakowało. Czyli możemy ten wzór zapisać. Mamy y równa się 1, w nawiasie x odjąć p, czyli x odjąć 1 do kwadratu, plus minus 9, plus i minus da nam minus, czyli odjąć 9. I zauważcie, że tak, tej jedynki przede wszystkim zapisywać tutaj przed nawiasem nie musimy, ale ważniejsza jest informacja taka, że mamy taki pełen wzór na postać kanoniczną funkcji. My byśmy chcieli wyznaczyć b i c, czyli nam by się przydała postać ogólna. No ale spokojnie z postaci kanonicznej możemy przejść do postaci ogólnej, czyli najpierw wykorzystamy tutaj wzór skróconego mnożenia. To będzie ten wzór, a odjąć b do kwadratu otrzymamy a kwadrat, odjąć 2ab, dodać b kwadrat, czyli y jest równe x kwadrat, odjąć 2 razy x razy 1, czyli 2x, dodać 1 do kwadratu, czyli 1, no i oczywiście jeszcze odjąć 9. Redukujemy wyrazy podobne, no i mamy x kwadrat odjąć 2x odjąć 8 i to będzie wzór funkcji w postaci ogólnej. I z tego możemy odczytać, że a jest równe 1, no to wiedzieliśmy w sumie wcześniej, ale możemy odczytać, że b jest równe minus 2, natomiast c jest równe minus 8.